Jaki macie plan na dzisiejszą młodą drużynę TRAPYN Space Riderz?
No, dzisiaj musimy się poważnie skupić. U nas spore braki, jeżeli chodzi o dużych, a mieliśmy plan, żeby ich trochę zdominować wielkością, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie.
Czyli tak jak zazwyczaj w waszym wykonaniu pierwsze dwie kwarty rozgrzewka, a później zobaczymy.
E, tak, musimy oszczędzać siły, nie jest, ich, nie jest nas za dużo, ich jest tutaj dzisiaj bardzo dużo, więc trzeba się oszczędzać.
Okej, trzymamy kciuki za wasz plan i do zobaczenia w przerwie.
Dzięki.
Widzieliśmy na relacji przed meczem na Instagramie, że mieliście jakąś taktykę, którą ty właściwie dzisiaj rozrysowywałeś, więc zadam tobie to pytanie. Jaki macie plan na dzisiejszy mecz i na waszego mocnego przeciwnika, jakim jest Thunderbolts?
Tak, oczywiście Thunderboltsi, no to wiadomo, wyższe chłopaki są silniejsze chłopaki. Yy, Głównym, głównym celem będzie zastawienie, głównym celem będzie obrona, bardzo mocna obrona. Nie dajemy chłopakom wpuszczać do środka, nie dajemy chłopakom grać na poście. To jest naprawdę główna taktyka na ten mecz, a jeżeli chodzi o atak, no to jak zawsze gramy szybko, gramy, jeżeli się nie uda szybko, no to gramy swój atak pozycyjny i mam nadzieję, że wygrywamy ten mecz.
Powodzenia, trzymamy kciuki i do zobaczenia w połowie. Myślę, że wynik nam mówi wiele o meczu, ale powiedz, czy wasze założenia sprzed meczu zostały wykonane i jak planujecie rozegrać drugą połowę meczu?
Założenia zostały wykonane, co prawda mieliśmy się rozgrzać na trzeciej kwarcie, wyszło troszeczkę wcześniej, więc mam nadzieję, że wystarczy nam sił do końca i ciągniemy.
No jest was dzisiaj mało, więc mamy nadzieję, że dociągniecie do końca w tym samym składzie.
My też, my też, tak trzymać.
Czy wasze założenia meczowe zostały zrealizowane? Bo widać, że ciężko wam się dzisiaj przebić przez tych Thunderboltsów. Co jest tego przyczyną? Wasza niedyspozycja, czy może właśnie ich typowa dobra dyspozycja?
Na pewno brakuje nam jednego zawodnika, Kubę Wróblewskiego. Niestety nie mógł dzisiaj być na meczu, na pewno byłoby to duże wzmocnienie dla nas. Aczkolwiek myślę, że no wiadomo, chłopaki są dużo, dużo ciężsi, dużo wyżsi, dużo więksi. I staramy się zastawiać, aczkolwiek no nie za bardzo nam to zawsze wychodzi. Też właśnie chłopaki wchodzą do środka, co założenie było też takie, żeby nie wchodzili do tego środka. No i na razie troszkę mecz nie idzie po naszej myśli, aczkolwiek mamy jeszcze dwie kwarty, wszystko może się stać.
Trzymamy kciuki. Czy satysfakcjonuje was wynik dzisiejszego meczu i wasza gra?
Wynik nas satysfakcjonuje, do gry mamy zastrzeżenia. Przeciwnikom gratulujemy dobrego meczu. No i tak proponujemy mniej się stresować i denerwować, więcej luzu. Pogramy, pogramy.
Dzięki wielkie, gratulacje.
Dzięki.
Jakbyś chciał podsumować wasz dzisiejszy mecz? No wynik chyba nie jest po waszej myśli niestety, ale jakbyś chciał to podsumować?
No niestety tym razem się nie udało. Myślę, że następne mecze bardziej jakoś zaciekawimy ca ca cały, cały Master League. Ale walczymy dalej. Oczywiście musimy dać le chwałę, lepszość chłopakom z Thunderboltsów. Zagrali dobry mecz, dobrą koszykówkę grają. Myślę, że się spotkamy w playoffach, mam nadzieję, że w finałach. I myślę, że będzie zupełnie inny wynik. Także to jest moje podsumowanie tego meczu.
Trzymamy za was kciuki.